Cześć i czołem. Zapraszam Was no, do obejrzenia recenzji mangi pod tytułem Zbudź się, śpiąca królewno. Przedstawia się ona tak, to przynajmniej pierwszy tom. Pierwszy z sześciu. Manga opowiada o tym, jak to Tetsu, nasz główny bohater, próbuje zarobić pieniądze, zatrudniając się w firmie sprzątającej swojego taty. I dwa razy w tygodniu sprząta u Karasawów. Tam spotyka dziewczynę imieniem Shizu, która z powodów początkowo nieznanych nam jest zamknięta w oddzielnym budynku. Chłopak ją poznaje, w nocy zaprasza ją na oglądanie deszczu meteorów i tam wyznaje jej miłość. Ta zmieszana prosi go, żeby następnego dnia przyszedł i powiedział to samo. Ten robi to, ale dziewczyna się zachowuje inaczej. Zdziwiony y, ucieka, ale wraca, bo chce się dowiedzieć, o co tutaj chodzi. Zaprzyjaźniają się i dochodzi do nieprzyjemnego incydentu. Przez to jej mama dowiaduje się, że wyszła poza mury rezydencji, czy poza ogrodzenie. Więc prosi Tetsu, żeby za pieniądze oczywiście, za wynagrodzenie, zaopiekował się Shizu. Ten się zgadza i poznaje tak bliżej Shizu i tą jej przypadłość. Oficjalnie jest to osobowość wieloraka, ale tak naprawdę jest opętywana przez duchy. Z duchów najważniejsze, raczej jedyne, które są nam bliżej znane, to tak. Shinobu, który jest pradziadkiem Shizu, Mirei, jedyna dziewczyna z tych duchów, Kanato, chłopak w wieku podstawówki i <clears throat> i czekajcie, bo zapomniałem, o, jak miał ostatni na imię. Haru. No tak, Haru. Uff. Powoli poznajemy te duchy, ich osobowość, relacje z Shizu i tak dalej. Nasz Tetsu postanawia zrobić z niej człowieka. Tak, wiem. Nie za ładnie to brzmi, ale tak to jest. Postanawia, że zrobi z niej, niej człowieka, w sensie, że normalnie ona jest taka nieprzytomna, jak zombie. Więc chce z niej zrobić normalnego człowieka, który sam się ubierze, sam sobie zrobi jedzenie, będzie mógł wyjść do, do ludzi. Wiecie, o co chodzi.
No i pozna, i mają tam różne przygody. I, i w końcu zaczyna żałować, że bierze pieniądze za opiekę nad Shizu i chce je e, zwrócić te pieniądze. I przy okazji spróbować e, znów połączyć matkę z córką. Podczas fe-, e, z powrotu z festiwalu spotyka swoje, Shizu spotyka swojego ojca, który powinien być jeszcze poza granicami Japonii. Ten nie jest zbyt, nie ma zbyt y, dobrych stosunków z córką. On wie, że cios fizyczny może ją przywró-, może wypędzić ducha z jej ciała, więc nie waha się przed uderzeniem jej. On zrobi wszystko dla swojej żony, która jako jedyna naprawdę jego pokochała, a nie jego rodzinę. Zrozumiecie, jak przeczytacie mangę. Więc porywa ją do swojego dziadka, na, gdzieś tam na, na plażę, nie wiem gdzie. Nie, nie pamiętam, czy było napisane, czy, czy nie, nieważne. Tam dowiadują się e, zarówno Shizu, jak i reszta rodziny Tetsu, dlaczego on w ogóle zaczął pracować i tak dalej. No i dowiadujemy się też, kim jest Mirei. Że Mirei to nie jest jej prawdziwe imię i tak dalej. Powoli Shizu staje się normalną osobą, zakochuje się w Tetsu, Tetsu się zakochuje w Shizu. Wiadomo, w końcu to romans inaczej nie mogło być chyba. Chyba że to ja o czymś nie wiem. No. I co ja mogę wam jeszcze powiedzieć? Polecam. Miło się czyta. Na końcu poleje się przynajmniej jedna łezka. Po całych tym, po wszystkich tych przygodach, jakie razem z tymi duchami przeżyliśmy, trudno jest nam się z nimi rozstać. Polecam. Pięć gwiazdek. Nie, na, na dziesięć, pięć, na pięć, ale jeśli chodzi w, ale jeśli w dziesięciostopniowej skali, to osiem. Troszeczkę takie prze, e, zbyt sztampowe w pewnych momentach. No ale na razie.